Okej, słuchajcie, i ostatnim moim gościem jest Krystian Wojtas, czyli kolega z teamu ata Racing Team. Krystian, rozmawialiśmy przed finałami, po kwalifikacjach. Byłeś liderem w klasie Truck Open i miałeś drugie miejsce w stoku i drugie miejsce w trucku pudełkowym. No i jeżeli chodzi o traki, to udało Ci się dowieść pierwsze miejsce w obydwu klasach, a w stoku drugie miejsce, czyli tak jak po kwalifikacjach. Jak to podsumowujesz ze swojej strony?
Wiesz co, z mojej strony zacznę od traka zwykłego, pudełkowego. Błąd jakby Michała, znaczy błąd modelu, który Michał dublował, niestety wepchnął go na bandę, no wykorzystałem sytuację i już dowiozłem to pierwsze miejsce w pierwszym biegu. W drugim biegu miałem stłuczkę z Michałem, Michał mnie delikatnie pyrgnął, oddał mi pozycję, no i już też tak dowiozłem pozycję do końca. No ale w trzecim biegu Michał pokazał, no niestety, gdzie jest moje miejsce i mnie objechał i to tak dosyć sromotnie, tak. No Michał miał bardzo dobre tempo, jakby trzeba to też podkreślić, że no jakby był nie do doścignięcia, jedynie błędy tutaj sprawiły to, że do, dojechałem pierwszy.
No tak, ten pudełkowy finał pierwszy, o którym wspomniałeś, miałem okazję oglądać dosyć uważnie i faktycznie tam Michał pechowo po kontakcie z innym zawodnikiem zatrzymał się na szczycie bandy, że nie mógł ruszyć i faktycznie tutaj zanim serwis zareagował, to zdążyłeś już mu uciec na tyle, że to była bezpieczna odległość.
Dokładnie tak to wyglądało.
A jak to wyglądało w Openie? Tam trochę mniejsza konkurencja i raczej chyba pewne zwycięstwo.
No w Openie przygotowałem nowy model na te zawody. Model jechał super od samego początku. No chłopaki nie mieli tempa, żeby mnie dogonić, nawet żeby podjąć ze mną jakąś, jakąkolwiek walkę, także tutaj jakby zwycięstwo było, było pewne, chyba żebym jakąś mega awarię, żeby model bym rozwalił, to, to już, to wtedy by mnie wyprzedzili.
No i na sam koniec chyba taka najpoważniejsza klasa, tak? Klasa stok.
Wisienka na torcie.
Tak jest. Drugie miejsce po kwalach i drugie miejsce po finałach to chyba jest no, duża, duży sukces.
Duży, duży sukces. Sam byłem trochę zdziwiony po tych kwalifikacjach, że udało mi się dowieść to drugie miejsce. No konkurencja było, było dosyć ciasno, było dużo kraks, dużo zdarzeń na torze. No tutaj w tych kwalifikacjach no udało się dojechać na drugim miejscu. W finałach wygra- w dwóch finałach dojechałem drugi, także jakby utrzymałem pozycję. Też było dużo sytuacji. No i tak zostało drugie miejsce w stoku.
No tak, ten stok na tej rundzie wyglądał trochę bardziej poważnie. Pojawiły się nowe nazwiska, właśnie wystartował Michał Wieczorkowski, wystartował też Karol Mędza w stoku, który zazwyczaj w tych szybszych klasach się ściga. Był też Tomek Niemczewski, który bardzo dobrze sobie radził i tak naprawdę no, był w top pięć cały czas.
Więc no, było z kim pojeździć i to ściganie było dosyć poważne.
Nie, naprawdę było bardzo, bardzo wyrównana rywalizacja. Tutaj już no niestety błędy przeważały na, na naszych pozycjach na, na mecie. Tak? No Kacper jechał swoje, nie mogliśmy go podejść, ale mamy jeszcze finały w Błoniu, <laughs> także zobaczymy.
No tak, ale słuchaj, to rozmawialiśmy w trakcie zawodów i wiem, że tam liczysz punkty w klasyfikacji generalnej, żeby stanąć na podium na koniec sezonu. Jak to teraz wygląda? Sprawdzałeś? Umocniłeś się tam? Podszedłeś pod pozycję?
Yy, umocniłem się, bo miałem trzecie miejsce w Łasku. Yy, na którejś rundzie też miałem chyba piąte miejsce, teraz drugie, także już jestem umocniony, no zobaczymy, co będzie jeszcze w Błoniu. Ja jeszcze nie otwieram szampana, jeśli chodzi o stoka, mogę otworzyć szampana, jeśli chodzi o traka pudełkowego i traka opena, bo tutaj już jakby mam zapewnione pierwsze miejsce i mogę już ten sezon zakończyć w trakach.
Tak, tam rozmawialiśmy też, że chyba Antek Proszyk był twoim największym rywalem, ale tutaj Antkowi runda no, nie wyszła, startował w finale B dopiero, więc no, duża przewaga punktowa teraz.
Tak. Antek Proszyk, jeszcze Janusz Kołodziej. Nie wiem, czy Janusz się pojawi na finałach. Mam nadzieję, że tak, że coś tam powalczymy jeszcze, że nie odda tak łatwo tej drugiej pozycji, ale raczej pudło już mam zapewnione.
Krystian, dziękuję Ci bardzo, fajnie było się pościgać i do zobaczenia na następnej rundzie.
Dzięki bardzo, widzimy się.